Dzisiaj przyjrzymy się bliżej zbiorowi esejów Reportaże. Ich autorem jest niezależny dziennikarz James Corbett, a sama książka to taka, można powiedzieć, podróż w głąb globalnych struktur władzy. Zaczynajmy!
Ta książka to w zasadzie dokumentacja intelektualnej podróży autora. Przedstawia ona bardzo konkretne spojrzenie na to, jak działają globalne struktury władzy. To właściwie zapis tego, jak jego myślenie ewoluowało przez lata.
I to powiedzenie jest właściwie idealnym mottem dla całej tej analizy. Pokazuje, jak osobista historia autora, która zaczęła się od czegoś naprawdę małego i niepozornego, z czasem rozrosła się w coś znacznie, znacznie większego i bardziej złożonego.
No dobrze, zacznijmy więc od samego początku. Cała historia transformacji autora miała swój początek w Japonii, na długo zanim stał się znanym podcasterem.
Pomyślmy o tym przez moment. Coś tak prostego jak darmowy dostęp do internetu stało się iskrą zapalną. W ciągu zaledwie kilku miesięcy sprawiło to, że porzucił swoje dotychczasowe plany i zaczął karierę w niezależnych mediach, która zresztą trwa do dziś. Sam autor opisuje to jako absolutną rewolucję w swoim myśleniu. Informacje, które znalazło w sieci, wywołały w nim tak silną potrzebę, że postanowił założyć własny podcast, żeby jakoś to wszystko uporządkować i podzielić się tymi odkryciami z innymi.
No dobrze, to był punkt wyjścia. Zobaczmy teraz, dokąd zaprowadziła go ta droga. Skupimy się na głównym temacie książki, czyli analizie koncepcji znanej jako nowy porządek świata.
No właśnie, to jest to kluczowe pytanie, prawda? Eseja w tej książce próbują na nie odpowiedzieć, ale podchodzą do tematu z wielu różnych stron. Autor nie daje nam jednej prostej definicji.
W książce pojawia się ta słynna metafora steka z Matrixa. Ma ona wyjaśnić ideę pewnej skonstruowanej rzeczywistości, która tak naprawdę ukrywa głębszą prawdę. Autor sugeruje, że wielu ludzi po prostu woli komfort iluzji niż zmierzenie się z niewygodną prawdą.
A zatem sedno sprawy sprowadza się do tezy, że istnieje pewna ukryta elita, która centralizuje władzę i kieruje światowymi wydarzeniami dla własnych korzyści. Narody i całe populacje są przez nią postrzegane jako pionki w wielkiej geopolitycznej grze.
Przejdźmy teraz do jednego z, no, chyba kluczowych argumentów w całej książce. Chodzi o to, w jaki sposób, zdaniem autora, utrzymywana jest kontrola polityczna.
No i to jest ten klasyczny podział, który wszyscy znamy. Lewica, prawica, centrum. Wybieramy którąś ze stron. Ale co jeśli to nie jest cały obrazek?
I tutaj właśnie autor wprowadza swoje własne, unikalne pojęcie ruch upistów. Twierdzi on, że jest to siła, która działa ponad tym tradycyjnym podziałem politycznym i tak naprawdę manipuluje obiema stronami.
Implikacje takiego spojrzenia na politykę są, cóż, dość głębokie. No bo jeśli obie strony są kontrolowane, to zaangażowanie w tradycyjną politykę staje się właściwie iluzją wyboru.
Ten pomysł świetnie ilustruje cytat z historyka Karola Quigleya, który zresztą pojawia się w książce. Pokazuje on ideę kontrolowanej opozycji, czyli sytuacji, w której pozorna walka polityczna tak naprawdę niczego fundamentalnie nie zmienia.
A teraz spójrzmy szerzej na historyczną sieć rodzin i instytucji, które według książki stoją za całą tą kontrolą.
W książce znajdziemy całą listę kluczowych organizacji i rodzin, które autor uważa za centralnych graczy w tej globalnej sieci władzy. Twierdzi, że ich wpływy sięgają daleko poza oficjalne struktury, tworząc gęstą sieć wzajemnych powiązań i interesów.
Autor łączy te współczesne instytucje z pewnymi ruchami historycznymi, wskazując, że ich ideologiczne korzenie sięgają eugeniki, czyli tej kontrowersyjnej idei dążenia do ulepszania gatunku ludzkiego przez selektywną reprodukcję. W książce pojawia się argument, że ta filozofia wcale nie zniknęła, tylko przybrała nowe, bardziej subtelne formy.
I jako taki, no cóż, bardzo mocny przykład, w książce pojawia się informacja o tym, jak amerykańska eugenika była powiązana z ideologiami nazistowskich Niemiec. To ma pokazywać, że idee te miały wspólne korzenie, wzajemnie się inspirowały i jak głęboko sięgały te wpływy.
No dobrze, mamy więc diagnozę problemu. Ale co dalej? Jakie jest rozwiązanie? Książka, po zidentyfikowaniu problemu, przechodzi do swojej filozoficznej konkluzji i proponuje pewną alternatywę dla tej scentralizowanej kontroli.
I tutaj dochodzimy do bardzo ciekawej perspektywy, bo w książce zarówno nacjonalizm, jak i globalizm są postrzegane jako dwie różne formy kolektywizmu. Obie ostatecznie wymagają od jednostki poświęcenia swojej wolności na rzecz jakiejś większej całości. To pytanie uderza w samo serce konwencjonalnego myślenia. I, co ważne, przygotowuje grunt pod bardziej radykalną alternatywę, którą znajdziemy w książce.
I tu dochodzimy do sedna. Ostateczną wartością, której broni autor, jest właśnie wolność indywidualna. To ona ma być antydotum na kolektywną kontrolę i jest postrzegana jako absolutny fundament wolnego społeczeństwa.
I ten cytat chyba najlepiej pokazuje osobistą ewolucję samego autora, od wiary w państwowe rozwiązania do promowania dobrowolnych, oddolnych działań i budowania społeczności od podstaw.
I tak oto dochodzimy do filozoficznego finału tej podróży. Wolontaryzm w tym ujęciu to nie jest chaos. To odrzucenie systemu wierzeń, który legitymizuje przymusową władzę nad innymi.
No i na koniec zostajemy z tym właśnie niezwykle prowokującym pytaniem. To fundamentalne wyzwanie, które stawia książka. Jak zorganizować społeczeństwo w oparciu o zasady całkowitej dobrowolności i co to tak naprawdę oznacza w praktyce? To pytanie zostaje z nami na długo po odłożeniu tej książki.